Siemanko, siemanko. Ja dzisiaj w szklarni. Pogoda deszczowa, więc na dworze zbytnio nie ma co robić. No a w szklarni wiadomo nie pada, więc można na spokojnie działać. Szykuję już szklarnię pod pomidory. Już dopiero. Bardzo późno w tym roku pomidory lądują w szklarni. No ale te pogody też nie za ciekawe. Tutaj moje sadzoneczki pomidora. Jedne ładniejsze, drugie trochę gorsze. Ale w szklarni mam nadzieję, że jak <clears throat> pójdą w ziemię, no to ładnie już będą rosły. Kurczaków, jak widzicie, nie ma. Zostały tylko dwa kogutki jeszcze. Ale to też tam <clears throat> kwestia dni. Może nawet dzisiaj je wyrzucę na wybieg. Niech sobie siedzą. Chyba że ktoś chce. No to nie wiem, jak w chwili publikacji filmu jeszcze będą, no to można się zgłaszać. Dam znać pod filmem, czy są, czy nie. <clears throat> No i wziąłem się pierwsze co, to przekopuję ziemię. Znaczy opieliłem najpierw trochę. Zboża ogrom wyrasta, wiadomo, kury siedziały całą jesień, zimę i część wiosny. To zboża rośnie. <clears throat> Tutaj, gdzie siedziały kurczaki, to wybrałem trochę ziemi z wierzchu, no bo odchody, właśnie zboże i tak dalej, więc nie chcę tego. Wybrane, chwasty wyrwane, przekopane. Tam już chwasty też powyrywałem. I właśnie przekopuję wszystko. Tutaj całe moje sadzoneczki. <clears throat> Papryczka byle jaka, malutka. Chociaż już dostała te liście. Widzę nawet jakieś tam pojedyncze odnóżki na niektórych się tworzą boczne. Więc jeszcze niech chwilę postoi i pójdzie wszystko na dwór. Ale dopiero po 20 maja. Tu już wszystkie cukinie, dynie, ogórki nawet ładnie idzie. Wiadomo, nie wszystko jeszcze wzeszło, bo to raptem kilka dni. Z batata nic nie ma. Batat będzie chyba do wyrzucenia. Albo go gdzieś tam wrzucę w pole, niech sobie rośnie. No i tutaj o, wszystko rośnie. Ale też czekam do 20. Sałata była kupiona, małe sadzoneczki, ale bardzo ładnie poszła. Tutaj fajnie. 5. O, część wyleciała, ale tam się nie przejmuję, jakoś sałata w tym roku u mnie nie idzie. Tutaj kwiatki wiszą, też czekają na ciepło. Bardzo ładnie się porozrastały.
O, nawet chyba werbena tak pachnie. No i tam też jeszcze 20 i pójdą na dwór. Jeśli chodzi tak o brzeg, cebulka ładnie powyrastała. Zaraz trzeba będzie obcinać szczypiorek, żeby nie zakwitła. Oprócz tego powychodziły jakieś pojedyncze sałaty. Słabo. Zacząłem trochę pielić. No najwyżej to, co tam z sałaty wyszło, no to gdzieś tam poprzesadzam. Pomidory te samosiejki rosną jak szalone, ładne, grube. Szkoda mi ich nawet wykopywać, no ale nie zostawię ich tak, tym bardziej, że nie wiem, jakie to odmiany. Co prawda tutaj rosły żółte, no ale wątpię, żeby to były żółte, więc one gdzieś tam pójdą na dwór. Niech stoją na dworze, jak będą rosły, to będą rosły. Rzodkiewka też rośnie jak szalona, właściwie to już ostatni moment, żeby ją wyrywać. Taka ładna porosła. Jak nie rosła, to nie rosła, teraz bardzo ładnie. Wyrywam, wyjadam, no bo trzeba już te pomidory. Połamane pomidory, o tutaj doskonały przykład tego, jak niektóre pomidory wyglądają. To jest ten najgorszy chyba już sort. Powyciągane, trzeba będzie je głęboko sadzić. No, zobaczymy, co tam będzie. Póki co biorę się dalej za robotę. Przekopuję i chcę już pierwsze nasadzenia robić. Najbardziej co mnie denerwuje podczas roboty, to brak miejsca i to, że nie ma się jak ruszyć. Tutaj coś rośnie, tu coś postawione i tak ciężko. No ale wyrwałem rzodkiewkę do końca tą jedną stronę. Dosadziłem pomidory. Co prawda dopiero później zauważyłem, że no tutaj są mniejsze odstępy, a tam są już dużo większe. No ale tam nie przejmuję się już tym. Ważne, żeby rosły, a po środku najwyżej rzucę czy bazylię, czy sałatę. No, cebuli nie będę chciał rzucać po środku. Cebula tylko pod ścianką. Ale zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Jak cebulka nawet opielona. Trochę trzeba będzie już szczypiorek też podcinać, ale będzie do jajówy. No i tak pomału, pomału sadzę po dwa pomidory z odmiany. Tutaj jednego mi zabrakło, przynajmniej póki co. Bo jeszcze przebieram, jeszcze wybieram i mam nadzieję, że będą.
Liczę około 40 krzaków pomidora. Może rzucę dwie papryki i cztery ogórki chcę rzucić. Jakiś tam mam ogórek chyba szklarniowy. Jak wzejdzie, no to wywalamy. No i tak to właśnie już pomału szklarnia się zapełnia. Przerzuciłem <clears throat> moje stado zielononóżek. Tutaj do kurniczka razem z ketawą. No, przerzuciłem je w nocy i zobaczcie. Rano otwieram, boją się wyjść. Wszystkie skupione razem. Nie wiedzą, co się dzieje. Jedna uciekła. O, uciekła i nie wiem, gdzie jest. Schowała się za kurnik. Albo zwiała. No, ale póki co się boją, <clears throat> więc na spokojnie będą się tutaj oswajać z nowym miejscem. Mam nadzieję, że będzie dobrze. <clears throat> Pierwszy odważny kogucik. Ładny. Chyba najładniejszego sobie wybrałem. Niby słyszałem te wszystkie dźwięki, wszystko ten, ale no bardzo blisko teraz jest, więc nie ma się co dziwić, że się boją. No, tu już skubią ziarenko, skubią trawkę, jednak głód <clears throat> zrobił swoje, że zmuszone są wyjść. Ketawa akurat jest raczej dość spokojnym kogutem. Wszystkich innych się boi, więc o to się nie boję, że coś tam kurczakom zrobi. No ale zobaczcie, jak się zielononóżka kurki woła. Taki mały, a już nawołuje. A jeśli chodzi o warzywniak z boku szklarni, to rzodkieweczka też ładnie idzie. <clears throat> Pszczoły wyszły, dopiero co ulało. Chłodno dzisiaj było, znaczy nie zimno, ale tak chyba 15 stopni. Ulało, wszystko mokre. O, jajko się pokazało. Wszystko mokre.
No, ale działamy. Buraczek też idzie. Gęsto, szpinak wyszedł. Nawet kalarepa. Tutaj cały rząd kalarepy. Cebulka. Koperek też jest. Tam widzę, lubczyk mi wschodzi. Nie pamiętam tylko, co tutaj wysiałem. Rząd pietruchy, a drugi rząd czego? Nie wiem, czy na filmie o tym mówiłem, czy nie. Możliwe. No i co najgorsze, już trzeba będzie pielić pomału. To mnie najbardziej przeraża. Ma też mi przyjechać ziemia. Tutaj zasypę. Trochę się przepieli. I też tutaj między drzewami będę sadził. Tak sobie pomyślałem, że paprykę, jarmuża wysieję, nie wiem co tam jeszcze, por, seler. Te moje pory to porażka, selery też. Trzeba będzie dokupić. I mam nadzieję, że coś z tego urośnie. A, tutaj też mam cebulę i czosnek. Ciekawe, jak będzie rosło. Póki co większość wygląda, że się trzyma. Nie wszystko, ale większość. Więc też nie ma co tam narzekać. Rabarbar mi nie rósł. Poszedł w kwiat. Kwiaty wyciąłem i rabarbar poszedł. Mam nadzieję, że zła passa minie. Meliska też pięknie tutaj o. Cebula, zioła. Musztardowiec widzę wyszedł. 3 czy 4 krzoki. Roszpunka. Marchewka i cebula. Czosnek. Pietrucha słabo. Zeszłoroczna ładnie. No tutaj wiecie, jak rozpoznać chiński czosnek. Rośnie do dołu. Tutaj o, ząbek wyszedł <laughs> i rośnie w dół. Są takie trzy, co o, tam kolejny chiński. Ząbki wyrastają z ziemi do góry, zamiast w ziemi rosnąć. No i tutaj szykuję trochę, bo zarosło chwastem. Więc to no jeszcze delikatnie przekopuję.
Przegrabię, chwasty wyjmę i robię nasadzenia. Rzuciłem tu po dwie papryki z każdego rodzaju. I tutaj samym brzegiem jeszcze rzuciłem porę. Te moje takie wypierdki, chociaż o, ten jest kupiony, dużo ładniejszy. No ale te moje, mówię, może akurat pójdą. Tu jest takie miejsce pod samym płotem, gdzie i tak chyba by nic nie urosło, tam winogron, więc akurat niech sobie tu zarasta pomalutku. No i tak to wszystko pomału rośnie. To jeszcze fajna rzecz. Miała rosnąć sama borówa, a <clears throat> wyszła mi mięta. Fajnie, bo zarasta ten płotek, mi się podoba. No i jak nie będzie zarastała zbytnio borówki, tylko sobie tutaj nad płotkiem, no to rewelacyjnie będzie, oprócz tego, że wyglądało, to jeszcze będzie super miętka. No i tak chwasty też nie będą rosły. No więc dzisiaj chyba tylko tyle. Biorę się jeszcze, popodlewam wszystko. No i jak mi jeszcze przywieźliby dzisiaj ziemię, to bym zaczął rozwozić pomału. I jeszcze może bym coś powysadzał, żeby było się jak ruszyć. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego i do następnego. Hej!